Nasz koniec z Hanią na Islandii dobiega ku końcowi. Ej, co ty robisz? Patrzcie na gościa. Ja w takim hotelu to ja jeszcze nie spałem. On ma strzelbę? Dzień dobry, witam. Jak można zauważyć, nasz koniec z Hanią na Islandii dobiega ku końcowi. Praca na lodowcu zostaje zakończona. Ponad pięć miesięcy pracy na lodowcu z klientami. Muszę przyznać, że przygoda zacna. Ciekawa, nowe rzeczy, nowe umiejętności, naprawdę bardzo po prostu zróżnicowana, zróżnicowane w ogóle właśnie rzeczy, których się nauczyliśmy. No i co? I pozostaje nam się zbierać. No, jedziemy właśnie teraz do Reykjaviku, no i odbieramy tam samochód od pana Piotra i od pani Moniki i później ruszamy na dziesięć dni podróży. Mam nadzieję, że uda się sklepać kilka odcinków z tej naszej podróży objazdowej samochodem. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie w praniu. Zobaczcie, jak się zapakowaliśmy. No normalnie mamy więcej rzeczy, nie wiem, czy to tak jest w życiu, że jak, jak przyjeżdżasz gdzieś i później się pakujesz, to masz jeszcze więcej rzeczy niż przyjechałeś tutaj. Ja się ledwo spakowałem, w ogóle mam tutaj dwa plecaki, to są nasze rzeczy firmowe, które musimy oddać. Tutaj jest walizka, nie wiem, czy się w ogóle da zamknąć tą walizkę. Patrzcie, no nie da się jej zamknąć. Głupio powiedzieć, ale nie da się jej zamknąć. Próbujemy coś tam naładować jeszcze. To jest łóżko, na którym spaliśmy sobie. No i to wszystko musimy zabrać. No i co? I ktoś by zapytał, Tomek, ale smutno ci? Szczerze? Nie. Coś się kończy, coś się zaczyna. Kierowniczka ogarnia cały ten. Zobaczcie, tu wleciała normalnie jak błyskawica.
Tomula, my jesteśmy w niedoczasie.
Islandii, lodowcowi na obecny moment i wsi o nazwie Hof. Z takim widokiem za oknem mówię do widzenia i lecimy dalej w drogę.
To chyba tak nie działa.
Ej, co ty robisz?
No to tak na pewno nie działa.
<laughs> Co? Co ona robi? Jakieś cyganie, ty.
Co się stało? Pokaż.
Co ten gość robi? Patrzcie na gościa.
Trzeba odblokować.
Słuchajcie, dojechaliśmy do Keflaviku. Jesteśmy już u Piotra i u Moniki, czyli u osób, od których bierzemy auto i furkę.
Furkę, furkę, nazwijmy ją furkę, furkę.
Furkę i taką konkretną furkę, proszę zobaczyć. Ich firma nazywa się Polar Bear Rent Car. No i, i co? Przygotowujemy posłanie. Ale zobaczcie na to.
Cyganka numer jeden.
Cyganka się w ogóle nie zna na pompowaniu takich materacy.
Cyganka się nie zna na pompowaniu takich materacy, ale próbuje coś tutaj yy, ogarnąć. A Wojtas, Wojtas jest ze, ze Śląska, z Katowic i będzie teraz autem ładował do, do Polski.
Ej, no nie pokazuj moich gratów, no.
No nie, no nie.
To jest brzydkie wszystko, proszę tutaj nie pokazywać.
Jakie to jest brzydkie? To jest, to jest piękne.
Nie, no nie pokazuj tutaj.
No dobra, już ten, żeby tutaj nie urazić kierownika. Ale tutaj Hania.
Na bank to tak nie działa.
Czemu?
No bo bez sensu, żeby to trzymać wtedy.
No trochę tak.
I ten to powietrze ucieka.
To nic. No ale to będzie nasze posłanie.
Jak, jak weźmiesz się do pracy.
<laughs>
Kto teraz?
Co? Co ona robi? Hania, bo...
Świetnie.
Hania, bo...
Fajna ta zabawa.
Bo furgon wysadzisz. Ale nabite ty. No jak będzie, będzie, będzie jak w hotelu. Bo furgon jak...
Dobra.
A co, teraz zostawiasz nas w potrzebie?
O.
Teraz czuję się niepotrzebny.
Trzymaj, nie, nie, trzymaj tu.
Ała! Ania, mięśnie brzucha mi się wyrobią. Idzie?
Wojtas idzie jak... Jak burza w Reykjaviku. Patrzcie na, patrzcie na tego.
Super.
Ale kurczę, pa,
Super by się pompowało.
Wojtas, muszę powiedzieć, że będziesz miał w tym, jak to się mówi, swoje pięć groszy w tej podróży. Człowieku.
Może nie wyżej, bo nie, nie będziemy mogli siedzieć.
Ale będzie. O kurczę.
Proszę bardzo.
Wojtas, rozwaliłeś system. Pięć. Żyjesz?
Nie.
Ostro.
Ale weszło.
Znaczy ciasteczko będzie pompować, kochani.
Test, test. Quality test. Quality test. Chodzę. O kurczę. Proszę podejść bliżej.
Proszę bardzo.
O, pani droga. Ja w takim hotelu to ja jeszcze nie spał. Szanowna pani.
Ale to trzeba jeszcze napompować, Tomasz.
Ale tak, powiem wam tak. Nie wiem, czy to rozwiązanie jest lepsze, bo ja w takim rozwiązaniu jeszcze nie korzystałem z takiego rozwiązania. Czy może jednak namiot byłby lepszym rozwiązaniem? No nic, zobaczymy. Najważniejsze, że jedzie, że pchać nie trzeba.
Ale tak naprawdę teraz lecisz.
Co mówisz?
Pompeczka.
Jaka?
Pompę.
No pompeczka, pompeczka.
Pompeczka.
Powiem tak, najważniejsze, że będzie jechał samochód, a nie będzie trzeba pchać jak na hulajnodze, tak? Człowiek im starszy, tym bardziej chyba jest wygodniejszy. Wojtas, Wojtas, ja się boję, jak ty stoisz za mną. Weź tam.
Sam tak się ustawiłeś, no.
No tak, no tak trochę nie, niefortunnie to tak określę.
W moją stronę.
Tak.
Ale macie opony fajne.
Takie off-road. Na wszystko, na każdy teren może być.
Będzie jeżdżone.
Myślę, że
Hania, wiesz co, ja, ja bym...
Jak tylko Tomek napompuje.
Hania, wiesz co, ja, ja bym jednak trochę z tego materacu to powietrze spuścił.
nie.
Smutny scenariusz jest, moi kochani, ponieważ jeden z tak zwanej watachy cyganów opuszcza nasze, nasze szeregi. Wojtas.
Naprawdę aż takie światło, wow.
Światło
Dawaj, światło.
Teraz ty wyglądasz jak ta maska.
telewizyjne. Światło. Yy, światło.
No, dawaj.
Nie wiem, przemyślenie, jakieś jedno przemyślenie o tym, o czasie, który spędziliśmy razem na Islandii.
Światło, był temat światła.
Jedno przemyślenie.
Że światło, które teraz świeci, odzwierciedla to światło, które dawaliście mi i ja dawałem, starałem się dawać wam. Nie, naprawdę, fajnie, super i ja...
Kurczę, ale pięknie. No.
Wdzięczność, wdzięczność, jeszcze raz wdzięczność, radość i... I do zobaczenia, tak?
Do zobaczenia.
See you on the somewhere.
See you on the summer.
See, see you on the summer car park. See you on the glacier.
See you on the glacier.
See you on the glacier.
Kurczę, fajnie, Wojtek. Bardzo się cieszę, że się poznaliśmy. Trzymajcie się, kochani. Haniu, wysyłaj mi pocztówki. Bawcie się dobrze.
Będę.
Bawcie się dobrze, wyślijcie
Baw się dobrze, ty również.
Hej.
pocztówkę.
Pa.
Hej, się masz.
Pa, Fiona.
Nasze drogi z Wojtkiem się rozjechały. My ruszyliśmy eksplorować wyspę, a nasz kompan ruszył w kierunku Polski. Swoją niezawodną Subaryną. O, co się dzieje? Dzień dobry. Niewiele tu miejsca, ale na pewno lepiej niż w namiocie. Zobaczcie, ile towaru mamy. Tutaj śpiwory, wszystko jest tak po prostu nawalone na siebie. Tutaj kierowniczka z przodu. I zobaczcie, gdzie sobie kimaliśmy. W Keflawiku. W Keflawiku. Z takim już tutaj pokazuję widokiem, bo dzisiaj jest w ogóle jakiś sztorm, huragan. Tak jest, tyle natury. No i lepiej niż w namiocie, na pewno, bo namiot już by był mokry, no i by tam latał, więc byłoby zimno. A tutaj jest naprawdę, powiem szczerze, w tej Kii Sportage cztery na cztery dużo miejsca. No i śpimy na takim materacu, o na takim. No więc dzisiejsza noc była, powiem szczerze, dobrze przespana, komfortowo. No, ale tutaj jest dużo problemów, bo jeszcze mamy, jak jechaliśmy, to wzięliśmy, pranie zrobiliśmy i trochę jest pranie dość wilgotne. Jak się nie wysuszy, to będzie śmierdziało, więc to jest, to jest problem. No przyznam szczerze, że dla mnie to jest pierwszy raz podróżowania, a aż mnie ścisnęło w klatce.
Ach, podróżowania i spania w samochodzie. <laughs> Takie, no, taki, takie moje początki kamperowania chyba. Hmm. Jak to się przetransportować? A, muszę też e, powiedzieć, że to jest nasz kolega, hał, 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 nasz kolega Polar Beer, ze względu na to, że firma Piotra i Moniki, ludzi pochodzących z Gdańska, którzy wynajmują auta tutaj na, na, na Islandii, nazywa się Polar Beer ze względu na to, że Piotr był na północy, na północy Grenlandii, no i stamtąd właśnie przywiózł tego, tego małego wariata. Ale gimnastyka, ty, no nie wejdę, no. O kurczę. Nie, nie wyjdę, żeby nie zmoknąć.
<laughs> Rodzynki do nas wracają cały czas.
Oczywiście. Oje. Jestem, widzicie to? Podstawa to jest tak zwana gimnastyka. Gimnastyka determinuje komfort.
Nie, no on jedzie z nami z przodu.
Ała. Ale bez pasów.
No ale bez pasu.
Ta nasza maszyna, przyznam szczerze, to jest taki dom. Ale też trzeba zauważyć, że wskoczyliśmy do, na fryganizm i zobaczcie, co ja znalazłem na fryganizmie. Na fryganizmie znaleźliśmy dużo takich chlebków, ale najciekawsze jest to, że ten chleb jest do dwudziestego piątego, a dzisiaj jest dwudziesty czwarty. Komedia, nie? W sensie musicie wiedzieć, że te filmy nie są montowane w czasie, jak jesteśmy teraz w podróży, tylko jak po prostu będzie czas na to, żeby zmontować. Yy, zatem znaleźliśmy chlebki, ciasto francuskie z budyniem i z migdałami. Taki chlebek też świeżutki normalnie. No i takie tutaj ciasto, więc... A tak wygląda ogólnie nasz tył, jest zawalony totalnie. Hania! Haniu, jak nazwiemy naszego niedźwiedzia?
No jeszcze nie ma imienia, ale... Hmm.
Może, ej, może oglądający by coś... Hej, oglądający człowieku, nazwij mnie w komentarzu, jak mam się nazywać. Okej, teraz ruszamy z Hanią odwiedzić muzeum. Dzisiaj jest taki dość niewdzięczny czas, ponieważ pogoda, dzisiaj ma być huragan, silny wiatr dwadzieścia, dwadzieścia pięć metrów na sekundę do trzydziestu nawet. Ale dzisiaj sobie odwiedzimy Muzeum Wielorybów. Wchodzimy. Zobaczcie, jakie piękne pocztówki. No cudowne, są tak po prostu eleganckie, minimalistyczne. Cudowny wieloryb.
Jak mi się te podobają. Co, nie wiem, co to jest tylko.
A to jest do gwizdania. Kto gwizda, ten świstak. To jest do gwizdania, zobacz. Gwizdnij tutaj.
Nie będę dotykać. Ale...
No weź gwizdnij.
No to gwizdnij.
Do gwizdania.
<laughs> Ale rzeczywiście gwizdnąłeś.
<laughs> Proszę zobaczyć, jakie te wieloryby są przeogromne. Człowiek sobie nie zdaje sprawy z gabarytów, jakie występują w oceanie, ale biorąc pod uwagę wielkość tychże stworzeń i to, że gdyby one wyszły na zewnątrz, w sensie poza wodę, to nie miałoby racji bytu przetrwania ze względu na to, że grawitacja i oczywiście wszelkiego rodzaju stawy nie wytrzymałyby tak dużych naprężeń, tak, tak dużej wagi. Biorąc też pod uwagę fakt, że w wodzie ciężar nie odgrywa większego znaczenia, to one sobie mogą rosnąć i rosnąć. Poznajemy tego delikwenta. Jest to orka. Orki, mężczyźni płci męskiej, orka płci męskiej dożywa do sześćdziesięciu lat, a płci żeńskiej nawet do stu. Nie wiadomo dlaczego, <laughs> ale tak jest. I trzeba też zwrócić uwagę, że osobnikami przewodzącymi w drużynach orek, tak to określę, są zawsze samice. I jako ciekawostkę jeszcze dodam, że samice przechodzą menopauzę, tak jak ludzie, i w momencie, kiedy przejdą menopauzę, to pomagają wychowywać młode innym samicom. Dość ciekawe, prawda? Proszę zobaczyć, tutaj mamy kaszalota, wielki, a taki jeden ząb waży nawet do dziewięciuset gramów. O, rusza się. Gumowy jest taki. Samica kaszalota waży trzynaście do czternastu ton, a samiec do czterdziestu. Kolosalna różnica, nie? Ja to wszystko wiem, ponieważ jest tutaj yy, przewodnik po polsku. Ja sobie po polsku słucham. dwadzieścia pięć minut pani opowiada o tym wszystkim, o tych wielorybach, bo ja nie jestem znawcą wielorybów, ale jest to tak super ciekawe, tak, tak w pigułce. Muszę też wam pokazać płetwala błękitnego. To jest największy ssak na ziemi. Jego długość to około trzydzieści dwa metry. No i może ważyć nawet do stu dziewięćdziesięciu Ton. Dużo. I wiecie co? Ja sobie tak rozkminiam, jak ci ludzie, którzy kiedyś polowali na takiego płetwala błękitnego, jak oni to robili? Przecież to jest po prostu sto, nawet sto ton. Jak upolować sto ton? Nie mam pojęcia. Trzeba też powiedzieć, że polowanie na płetwale błękitne zostało zakazane w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku. Dopiero. I mała przerwa w zwiedzaniu. Odwiedzamy na Islandii, w Reykjaviku dokładnie, wietnamską restaurację. Trzeba też zaznaczyć, że Islandia to jest miejsce zbioru przeróżnych kultur, co za sobą niesie przeróżne restauracje z różnych stron świata. A tutaj jest szefowa, która dba o tak zwaną kondycję umysłu, czyli jedna z moich ulubionych gier, Dobble. W momencie, kiedy masz konkretne figurki, musisz dopasować, kiedy tutaj patrzysz na tą kartę, podnosisz kolejną, to musisz powiedzieć liść klonu. Zawsze jest jedna, jeden wzór, liść klonu. Kolejny, szukasz tutaj między tym a tym. No i szukasz, co tu jest. Pies, pach, nie? Zarąbista. Gramy nieprzerwanie z Hanią w tą grę już, nie wiem, trzy lata, no.
Z trzy lata.
Dopiero się skapnąłem, że w ogóle nie pokazałem wam jedzenia na filmie. No ale tak to bywa, jak człowiek jest super głodny i zapomina o tym, żeby nakręcić, co jest na talerzu. Więc mogę wam pokazać talerz. No tak, wpadki się zdarzają. Tam jedziemy na źródła termalne. Się okazało, że taka droga poboczna. I ja też miałem takie wyobrażenie, że tam będzie las i tam będą krzewy i w ogóle... I będziemy mogli sobie po prostu... Co robisz?
Chcę zobaczyć to.
O, i będziemy mogli sobie po prostu przykitrać się tam. A zapomniałem, że to jest Islandia i tutaj drzew mało. Co to? Medferd, Skotfopna, Bondudu. Nie można chodzić, ale można jeździć.
Ze strzelbą. On ma strzelbę przy.
On ma strzelbę? A, gość ma strzelbę.
My nie mamy.
My nie mamy. To w sumie można jechać. Ale w sumie na co oni tutaj polują? Na mysze polne? Na myszy polne? W źródłach. Ja idę, ale wieje. No ten huragan to... Tak wygląda ogólnie nasza miejscówka do spania. Nie ma tutaj nic wokół, żadnej infrastruktury. Gorące źródła prawdopodobnie gdzieś są tutaj. To jest wielki zbiornik, jak patrzyłem na mapie, ciepła. Ale nie widać, żeby... Nie widać, żeby woda parowała. Para wodna!
Co to jest? Kierownik! Islandia jest nieprzewidywalna. I tutaj w wielu miejscach, o kurczę, prawie po kostkę wpadłem w błoto. Nie ma infrastruktury, a jak jest, to wygląda w ten sposób. Jak ktoś by zapytał, czy to odpowiedzialne, to ktoś by mógł powiedzieć, że nieodpowiedzialne, a ktoś inny by powiedział, że odpowiedzialne. No i zawsze prawda leży po, po dwóch stronach kija, jak to się mówi. O, high-tech, gorące źródła, ale gorąca, ale gorąca woda, ja cię kręcę. A zobaczcie tutaj, ten biały osad to są minerały, a dokładnie głównie węglan wapnia. Ach, będzie ciepło. Test. Ale ciepło, znaczy taka ciepła, nie? Ale kierownik Wydziału Jakości Przygody przyszedł. Proszę sprawdzić temperaturę wody.
Ale trzeba odkręcić.
No nie da się, bo zastały już.
Odkręcić!
dwieście lat już nikt tego nie ruszał.
Odkręcić! Odkręcić!
No ale to już się nie, nie da odkręcić, to już jest na, na amen.
Nie da się odkręcić.
Test tak zwanej ręki. Uważaj, uważaj, no.
Ty, w Adidaskach zawsze jest źle.
Już?
Nigdy one nie pasują ani do, do kina, ani na offroad. To jakby zawsze źle.
<laughs> Do niczego. Hania, weź oceń, czy wchodzimy. Uwaga, test Hani.
<laughs> Wieje. Daj rączkę jedną.
Support.
Ciepława, to jest to słowo właśnie.
Ciepława.
Ciepława. Wow, ale to jako prysznic.
To co, władujemy?
Chyba tak.
Weź, bo ludzie nam zajmą miejsce. Ciekawe, czy ktoś tutaj kiedykolwiek był. To się jak jedzie na Akureyri w górę, to w lewo się skrę- skręca, nie odkręca. Aaaa! Goni mnie! Aaaa! Szyba zaparowana, deszcz na zewnątrz, a my wstaliśmy dopiero i próbujemy rozgrzać auto, żeby było trochę cieplej. No taka bajera w tym samochodzie, w tej Kii Sportage cztery na cztery, że kierownica grzeje. No, naprawdę dobre, jak zimno w ręce, no to <laughs> można sobie pogrzać. Ale huragan był w nocy, myślałem, że to auto po prostu wystrzeli w kosmos. Ale udało się przetrwać.
Nasz kumpel też przetrwał, ale on jest przyzwyczajony do zimy. Nasza kierowniczka jeszcze śpi. Ale zobaczcie, jaki bałagan. No i to są, to jest proza życia chyba podróżowania samochodem w takich warunkach, bo... No bo tak, no. Ja osobiście przyznam się szczerze, że nigdy tak nie podróżowałem, więc dla mnie to jest nowość. Wiecie, że ja zawsze śpię w namiocie. Albo w jakimś hostelu, albo w jakimś, na jakimś couchsurfingu, albo jak ktoś mnie zaprosi do domu. Tak to wygląda. Temperatura silnika pięćdziesiąt stopni, delikatnie ponad pięćdziesiąt. Dobra, wychodzimy, zobaczmy, jak sytuacja na zewnątrz. Oj, przepraszam. Ojej, pasek mi się za zaciął. Ale biegnie nasza kierowniczka, kierowniczka Wydziału Jakości Przygody. Jest i ona! <laughs> Pięć! Jutro zapowiadają, jutro zapowiadają dobrą pogodę, a teraz proszę zobaczyć, co mamy do jedzenia. Mamy chlebek, chlebek. Z czym on jest? Nie wiem, z czym on jest, z jakimiś nasionkami. Ale ładnie pachnie, taki razowy. Serek żółty. I na tym się kończy. Na tym się niestety kończy dzisiaj. Ale nie trzeba, wiecie, trzeba się cieszyć z tego, co jest. Hmm. Proszę bardzo. I idealna koncepcja, czyli kwadratowy chlebek i kwadratowy serek idealnie na, pasuje do, pasują do siebie. Mm. Idealna, prosta kompozycja, która będzie smakowała większości z Was, moi kochani. Polecam. Tomasz Jachimiuk. Haniu, dasz się zaprosić na kanapkę z serem?
Za chwileczkę.
Bez masła?
Za chwileczkę. Halo? Jedziemy teraz do Garbur... Garburberg Cliffs. Dobrze?
No dobrze, no ja się, ja się nie znam na tych łamańcach islandzkich, ale uważam, że bardzo profesjonalnie to wypowiedziałaś.
No.
Gdzie ja sobie tak patrząc, na przykład zobaczcie tutaj działeczka z farma jakaś, rzućcie okiem. Ja sobie tak rozkminiam, co ci ludzie ogólnie robią zimą tutaj. Bo na dobrą sprawę, zobaczcie, ta Islandia to faktycznie jest, ci mieszkańcy Islandii są faktycznie tak mocno, strasznie odizolowani i myślę, że to naprawdę na psychę musi wchodzić. Serio na psychę musi wchodzić.
I ciekaw jestem, jak oni tak, wiesz, wiecie, chciałbym spotkać, nie wiem, z trzy rodziny, i które by były super takie otwarte i byłyby w stanie opowiedzieć, co robią i jak sobie radzą w ogóle z taką samotnością, z, od, z odizolowaniem. Hania jeszcze się uczy.
A ty uczysz się jeździć.
A ja czasami mam wrażenie, że na Islandii te wszystkie atrakcje, które są tak wy... przez blogerów wypisane albo na jakichś stronach, są trochę na wyrost napisane, tak jak na przykład, nie wiem, jaskinia Jody. Widać kształt Jody ze Star Warsów. Yy, na przykład, nie wiem, klify bazaltowe. Jak tutaj. Zero historii, forma geologiczna, wypisane jako atrakcja, zaznaczone i ludzie tutaj przyjeżdżają. Brakuje mi często w tych miejscach takiego, takiej esencji w tym wszystkim i to chyba wydaje mi się, że to trochę pod turystów zrobione. No wiecie, o co chodzi, na zasadzie, że mamy milion atrakcji, przyjeżdżajcie, ale jest jak jest. Zobaczcie tutaj, jest taki okrąg ułożony ze skał bazaltowych, które odpadają właśnie stąd, ze względu na wietrzenie fizyczne. I tego typu miejsca prawdopodobnie służyły owcom, żeby można było się schronić przed silnym wiatrem. A jak widać, tutaj przestrzeń jest bardzo otwarta, więc ta ochrona przed silnym wiatrem no po prostu jest przymusowa. W sensie trzeba gdzieś się schronić, a nie ma tutaj zbyt wielu miejsc, żeby się schronić. No więc
Ale tu mają nawet wejście i wyjście, żeby się nie kłóciły.
to jest dość ciekawe, ponieważ na przykład w takim Pakistanie na północy identycznie się buduje, w sensie jest identyczna zależność. Buduje się właśnie takie, takie zagrody z kamienia. A ona mnie goni.
Gonię cię!
<laughs> Ale ona mnie goni.
Nasza ulubiona zabawa ostatnio.
No tak, żeby się rozgrzać.
Gonię cię!
<laughs> Ale auto stoi z oczkania.
Ale mamy maszynę.
Ale zobaczcie, tak wyglądają klify na górze, płasko. Tam jest jakieś domostwo. Tam jest jakieś domostwo i tam jeszcze jest jakieś domostwo.
O no!
Zimno, nie, Hania?
Co?
Wiatr, strasznie zimno. Ja czuję strasznie takie przeszywające zimno.
Tak? A ja nie.
<laughs>
A to idziesz do kościółka.
No. To chodź.
Ale dlaczego? Dlaczego te domy są takie porozrzucane? Czemu oni tego nie robią w jednym miejscu?
Myślę, że ze względu na zwierzęta. Żeby się nie mieszały i żeby trawy sobie nie zjadały.
Przecież oni już dawno wymyślili, jak co będą robić ze zwierzętami, które się powieszają.
Nie wiem, ale... Nie wiem. A może to chodzi o przydział ziemi? Albo to może, wiesz, chodzi też tak jak przy lodowcach, że ludzie stawiają domy tak, że obserwując, gdzie śnieg się akumuluje. Tam, gdzie się nie akumuluje, jest mniejszy wiatr, to tam stawiają.